Od jakiegoś czasu w Polsce i ogólnie na świecie rośnie liczba tzw. tradycyjnych katolików. No ale o co w ogóle z tym chodzi? Czy katolicyzm sam w sobie nie jest wystarczająco konserwatywny i tradycyjny? Takim głównym założeniem tradycyjnych katolików jest to, że Kościół został zainfekowany przez pewne wpływy, organizacje, wskutek czego podąża teraz w jednym określonym kierunku, oddalając się od Boga i zbliżając do człowieka. Warto tutaj wspomnieć o wizji papieża Leona XIII, w której zobaczył, jak Jezus zakłada się z szatanem o to, że ten zdobędzie jego kościół w stulecie. Wskutek czego ten napisał na przykład encyklikę Humanum Genus, czyli o masonerii, której ostrzega przed różnymi tajnymi organizacjami. Kolejnym ciekawym faktem jest wypowiedź Pawła VI, który podczas jednej ze swoich homilii stwierdził, że swąd szatana jest już w kościele. Punktem kulminacyjnym był tutaj Sobór Watykański II, który trwał w latach 1962-1965. Oficjalnym celem i skutkiem Soboru Watykańskiego II było tak zwane uwspółcześnienie Kościoła, do którego zalicza się na przykład wprowadzenie nowej liturgii, czyli odwrócenie kapłana tyłem do ołtarza, a przodem do wiernych oraz zmienienie jej języka z łacińskiego na języki narodowe. Drugim ważnym elementem Soboru Watykańskiego II jest wprowadzenie tak zwanego dialogu między religiami, wskutek czego dzisiaj możemy zobaczyć, jak w Polsce jest obchodzony Dzień Judaizmu, albo obejrzeć, jak papież Franciszek mówi, że wszystkie religie prowadzą do Boga. A jak jesteś studentem Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego, to sobie możesz pójść na uroczyste zapalenie świec chanukowych. Ogólnie to polecam się zagłębić w ten tradycjonalistyczny świat, bo tam jest mega dużo ciekawych rzeczy.